Wracamy do uli trzech słabych rodzin, które na koniec marca miały po jakieś 10 cm kwadratowych czerwiu na jednej ramce z dwóch stron. Tyle było pszczół. To już trzeci film, bo postanowiłem ich ratować. Oj, troszkę są te pszczoły agresywne, nie wiem. I proszę bardzo, mają 5 ramek i są ciasno obsiadane. Będę musiał ich rozszerzyć, ale muszę wziąć podkurzacz, także na razie pauza. O, wziąłem podkurzacz, bo już jest dość późno, około 18 pewnie. I te pszczoły, jak widać, troszkę są niespokojne. A zresztą to nawet nie wiem, co się tu u nich dzieje, bo może nie mają co jeść. Więc zobaczmy. Och, coś to przykleiły tą. Była za blisko, ale to nic, to się oderwie. I teraz tak, to jest piąta ramka. Na piątej ramce trochę jedzenia i pierzgi, czyli to, co jakby potrzebne jest. Czekaj, wyciągnę te. Tu jest ramka z czerwiem, która została dołożona 28 kwietnia. Czyli jeśli dzisiaj mamy 9 maja, to tego. A tu już jest, proszę bardzo, ramka, na której pracuje mateczka. Ta, którą, proszę bardzo, ona jest tutaj. Ta, która przezimowała. I chociaż, tak jak mówiłem, w lutym pszczół, w lutym, końcem marca było, no garstka i siała czerwiła na poziomie 10 cm kwadratowych z dwóch stron jednej ramki, to dzisiaj obraz jest zupełnie inny i wątpię, żebym to miał to samo dzisiaj z jakiegoś odkładu. Czas wychowania młodej matki, no bo skąd wziąć czerwiącą matkę teraz?
To wszystko pokazuje, że tak. Jest fajna rodzinka na 5 ramkach. O, proszę bardzo, nawet na tych zastawkach ucieplających. Więc tak, składamy ją. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I ta ramka, którą tu mają pokarm, tu ją coś tu wynosiło, ona stała, no i pierzgi dużo. To ja im to dokładam na 6. Trochę wężej, bo to... I siódmą pustą jako taką okrywającą. Na dzisiaj nie będzie źle. Tutaj położę kijek i wstawię tą. A może nie będę przyklejać odwrotnie. I co? Nie mam dłuta pasiecznego, przepraszam, bo gdzieś posiałem, ale wziąłem kawałek metalu, żeby tu troszkę poczyścić. Także jak dla mnie o wiele lepsze wyjście ratować słabą rodzinę niż łączyć, a potem robić odkład. Przynajmniej to jest moje podejście. Ok. A już nie wiem, czy ta folia im jest potrzebna. A, dobra jest. Założę. To idziemy do drugiego ula. To jest ul trzeci. Drugi żeśmy ominęli, dlatego że tam rozszerzałem już wcześniej, bez nagrywania, po prostu pszczoły na 5 ramkach już się nie mieściły. I jest 5. W tym drugim ulu tak samo było gdzieś pszczół tyle, że matka czerwiła na koniec marca na 10 cm kwadratowych. Dołożyłem im jedną ramkę 7 kwietnia i dzisiaj jest 5 ramek czerwiu, pszczoły się nie mieszczą. Także tak się rozwijają pszczoły, jak mimo że ich jest mało z zimy. Tu co wygląda? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu jest 6 ramek. Widać, że wszystko obsiadują. 6 ramek. Nawet tu za tą Coś tam wybierają resztki, to co miały odstawione. I patrzymy. Pierwsza ramka z kraju. Tu nie ma nic dużo, a tu jest pokarm. Pierzgi, połowa, połowa. To jest jeszcze ramka, którą dostawiałem z pokarmem z zimy. Miały oczywiście ciasto dodatkowo, jak widzieliście na początku w tym na wierzchu. I proszę bardzo, wygryzająca się pszczoła. No nie powiem, bo tej rodzinie pomogłem dwoma ramkami. Jedną ramkę dostały 7 kwietnia, a drugą 28 czerwiu. Za pierwszym razem dostały tyle czerwiu, żeby mogły ogrzać, więc to było takie może 1/3, nawet niecałe pół ramki czerwiu. A może pół, niech będzie. Proszę bardzo, jak teraz matka czerwi, to już jest świeżo zasklepiony czerw. Jedna, druga ramka. Także myślę, jest ok. Tutaj jest pierzga. Pierzga to jest jakaś taka zbyt czarna ramka, ją trzeba byłoby wycofać. Więc to się zrobi. I tu co? I tu żarcie. No to jest z tych trzech rodzin taka chyba najsłabsza, mimo wszystko. Bo jest tak, jedna ramka, dwie, trzy ramki. Ta trzecia, na której ona tutaj widzę jajeczka składa, wygryza się czerwi, składa jajeczka. No, patrzę za matką, bo tu jest jeszcze tego. No dobra, tu na razie zostawiam. 6 ramek im w zupełności wystarcza. Tu mają pokarm. A jak się rozwijają. No i też mówię, mało prawdopodobne, żebym miał taki mocny z czerwiącą matką odkład 9 maja. A tak troszkę ją poratowałem. Zabrałem ramki z rodzin, które a i tak weszły w nastrój rojowy, bo i tak miały za dużo pszczół. A tu się przynajmniej rodzinka odbudowała. Tu jeszcze ich jest na tyle, że tu gdzieś se wyjadają resztki jedzenia. Tu jest jeszcze ramka na zapas w razie czego, ale to niech se wyciągają, noszą do gniazda. Dobra, to wszystko. Dziękuję.